Szczęść Boże, witam Was bardzo serdecznie w ten środowy poranek w Kromce Słowa i posłuchajmy dzisiaj słów z Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus opowiedział przypowieść, ponieważ był blisko Jeruzalem, a oni myśleli, że Królestwo Boże zaraz się zjawi. Mówił więc: pewien człowiek szlachetnego rodu udał się do dalekiego kraju, aby uzyskać dla siebie godność królewską i wrócić. Przywołał więc 10 sług swoich, dał im 10 min i rzekł do nich: obracajcie nimi, aż wrócę. Ale jego współobywatele nienawidzili go i wysłali za nim poselstwo z oświadczeniem: nie chcemy, żeby ten królował nad nami. Gdy po otrzymaniu godności królewskiej wrócił, kazał przywołać do siebie te sługi, którym dał pieniądze, aby się dowiedzieć, co każdy zyskał. Stawił się więc pierwszy i rzekł: Panie, twoja mina przysporzyła 10 min. Odpowiedział mu: dobrze, sługo dobry, ponieważ w drobnej rzeczy okazałeś się wierny, sprawuj władzę nad 10 miastami. Także drugi przyszedł i rzekł: Panie, twoja mina przyniosła 5 min. Temu też odpowiedział: i ty miej władzę nad 5 miastami. Następny przyszedł i rzekł: Panie, oto twoja mina, którą trzymałem zawiniętą w chustce. Lękałem się bowiem ciebie, bo jesteś człowiekiem surowym. Bierzesz, czego nie położyłeś, i żniesz, czego nie posiałeś. Odpowiedział mu: według słów twoich sądzę cię, zły sługo. Wiedziałeś, że jestem człowiekiem surowym. Biorę, gdzie nie położyłem, i żnę, gdzie nie posiałem. Czemu więc nie dałeś moich pieniędzy do banku? A ja po powrocie byłbym je z zyskiem odebrał. Do obecnych zaś rzekł: zabierzcie mu minę i dajcie temu, który ma 10 min. Odpowiedzieli mu: Panie, ma już 10 min. Powiadam wam, każdemu, kto ma, będzie dodane, a temu, kto nie ma, zabiorą nawet to, co ma. Tych zaś przeciwników moich, którzy nie chcieli, żebym panował nad nimi, przyprowadźcie tu i pościnajcie w moich oczach. Po tych słowach szedł naprzód, zdążając do Jerozolimy. Człowieku, jesteś skarbem, jesteś niepowtarzalną tajemnicą. Twoja dusza jest czymś drogocennym. Nigdy nikogo takiego nie było jak ty. Nigdy nikogo takiego już nie będzie. Każdy z nas jest niepowtarzalną istotą. I życie, które otrzymaliśmy, jest Bożym darem. Umiejmy zobaczyć, że jesteśmy ogromną wartością. To jest skarb dany nam po to, żeby się pomnożył w umiejętności obdarowywania innych ludzi. Zobaczcie, że dzisiaj w Ewangelii czytamy o 10 ludziach, którym jeden człowiek przekazał swój majątek.
Liczba 10 oznacza w Piśmie Świętym wielość. Każdy ma swoje miejsce, każdy ma swoje obdarowanie i swoją unikalną misję do wykonania na tym świecie. Każdy z nas jest potrzebny Panu Bogu. Każdy z nas jest tym skarbem Bożym, który Pan Bóg postawił tutaj na ziemi. Taki jest sens tej dzisiejszej przypowieści. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Dobrego dnia. Szczęść Boże.